Dobra, zapiszmy sobie. Czwarta osiemnaście, czyli czwarta dwadzieścia. No powinno niedługo wstawać słońce, tak? Dobra, papa, kolego, padaj już. O kurde. Fuck, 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 fuck. Szybko odbiegnijmy, weźmy w ekwipunek, wejdźmy, zjedzmy sobie gulasz. Ogółem odzyskajmy siły życiowe, tak? Dobra. Okej. Powolutku. I papa. Dobra. Bierzcie. Raczej dawajcie mi swoje mięso, tak. No dobra, z wilków zabitych pozyskaliśmy mięso, które prędzej później ugotujemy. Widać też bariera, jest dosyć blisko. Tak. No kurde, blisko jest. Troszeczkę przeszliśmy drogi, tak. No dobra, y, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem. Okej, to więc jest duża pula mięs, tak. Okej, otwórzmy tutaj te kufry, bo w kufrach są takie podstawowe rzeczy, wytrychy i takie inne, które umilają życie, tak. A później właśnie chodzimy sobie po Gothicu i szukamy handlarzy wytrychów, których za dużo no nie ma. Tak. Dobra, metalowy kufr jest tutaj, którego no nie otworzymy. Tak. Dobra, zapiszmy sobie. Spróbujmy pozabijać płochliwe jelenie, też e, mopki, które są e, koło wybrzeża. No raczej chodzi mi o mopki, które są w zasięgu, no właśnie wzroku, tak. Na przykład taki wilk. Dobra. Dostał, padł. Okej. Okay. Weźmy sobie tutaj łuk, wyjmijmy. O, tu jest dzik. Dobra, zabijmy dzika, tak. Okej. Widzę cię. Dobra. Jeszcze kilka strzałów precyzyjnych i będzie po nim. Okej, poszło. No dobra. Weźmy sobie tutaj coś zjedzmy. Ziółeczko, wiecie co? Ziółeczko. Może się marnuje, że nie możemy zrobić z tego miksturki, ale wiecie co? Wolę do mniejszej puli punktów życia zużyć ziele niż e, taką miksturkę, tak. Dobra, dostał ładnie. Nie wiem jak w niego, jak w niego strzeliłem, ale dobrze strzeliłem, tak. Okej, są dwa. Wiecie co? Zróbmy kosą wirek. To na pewno je powstrzyma przed tym. Pięknie. Poszły dwa. Tak. Z głowy. Weźmy mięso. Tu zaraz będzie myśliwy, który nam zleci zabicie płochliwych jeleni. Tak. Z których coś tam będzie. No jedzonko będzie i tyle. Okej, tu jest dziki krwiopijca. Musimy w niego trafić, nie wiem gdzie jest. Okej, widzę już go, bo w niego trafiłem. Leci. Może wy nie widzicie, ale zaraz wam się ukaże. Miejmy nadzieję, że się nie ukaże, bo nas wtedy może zatruć. Dobra, dostał. Z głowy.
Czekajcie, tu mam dosyć niezły wgląd. Okej, wstał dziczek, będzie chciał nas ubić. No chodź, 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 chodź. I papa. Mam tutaj dosyć e, dobry wgląd na tą dolinę, tutaj na dole, tak, na niżej położone tereny. Może wy za dużo nie widzicie, ale mi to pomaga na pewno, tak. O, nazywa się tutaj ten ziomuś Chris, tak, który ma właśnie za zadanie, da nam zadanie zabicia jeleni.
O co chodzi? Uważaj na siebie. Na terenach na wschód od Vengardu roi się od orków.
I też jest tutaj specyficzna muzyka, taka lekko przygnębiająca.
Są ich całe stada.
No i co?
Wiesz, nie są zbyt przyjacielscy.
Mhm. Tak, to są orkowie, którzy mają za zadanie, no.
Szukają tylko okazji do bitki. Jeśli cię zauważą, przerobią cię na ka...
Co tu robisz, ziomuś?
Co tu robi?
Jestem łowcą.
Mhm.
Żyję z tego, co zdołam upolować na wybrzeżu.
Jakoś ci się żyje, jeżeli tu jesteś dalej.
Możesz mnie nauczyć polo...
Mhm.
Pewnie, ale nie za darmo. W dzisiej... Jeśli przyniesiesz mi mięso jelenia ze wschodu, nauczę cię kilku...
Mhm.
Jak sądzisz, to uczciwa propozycja?
Uczciwa, nie muszę płacić gotówką, tylko muszę strzelać do jeleni, więc jest to tutaj uczciwe.
Mieszkasz tu zu...
A czemu nie? Nie czuję się zniewolony. Bandyci też nie pozwalają sobie wejść na głowę. Atakują każdy.
Mhm.
Jest jedno miejsce, od którego powinieneś się trzymać z daleka.
Mhm.
Vengard. Stacjonuje tam cała armia. Na twoim miejscu nie zbliżałbym się.
Mhm.
Rozumiem.
Okej, czyli w Vengardzie nie jest za ciekawie.
Przyniosę ci...
Mhm.
Dobrze, ale bądź... Jeśli orkowie...
Okej.
Jasne.
Okay. Słyszałeś kiedyś imię Ortega?
Słyszałeś kiedy...
Mhm.
Jasne. Każdy słyszał o Ortedze.
No.
Mieszkają w jaskini. Na północ.
Rozumiem.
Dobra, wybiliśmy tych bandytów, wartowników, którzy byli przy tej właśnie jaskini.
Jest jakiś sposób, żeby ominąć o...
Mhm.
Zapomnij o przełęczy za Vengardem. Spotkasz tam tylko...
Okej.
Możesz spróbować dostać się do Faring.
Mhm. Jest pewne przejście, tak?
Pokaż mi.
Trzeba by było przejść troszeczkę dalej, tak? Czekajcie, to jest skóra jelenia, wytrzymałość plus pięć, jakiś eliksir. Cholera wie co to jest, ale weźmy to. Kosztuje tylko sześć, może coś nam da, tak? Łuk gońca leśnego, wow, to jest dosyć ciekawa rzecz, tak? On ma trochę złota, więc pohandlujemy sobie z nim troszeczkę. Okej, to są te zużyte rzeczy, tak? I rzeczy, które są nam niepotrzebne, tak? Dobra. Tu tarcza nie. E, przenieść chorobę też nie, sen nie. Okej, tu mam takie czary podstawowe, które są przydatne, tak. Dobra. No dobra, więcej no raczej nie możemy sprzedać mu, trudno się mówi. Tak, ale wartość wynosi tych rzeczy tysiąc dwieście sześć sztuk złota, więc jest to ok. Tak. No dobra, czekajcie, weźmy sobie tutaj mięsko. Nie alko jagodę, mięsko chciałem. Dobra.
Weźmy sobie jeszcze jedno. Czekajcie, weźmy sobie, popatrzmy w przypisy, tak. Okej, o. Tu są przypisy, chyba. Ostra strzała, woda. Czekajcie, składnik jeden w ekwipunku. Ale co jeden w ekwipunku? Cholera wie co. A, chodzi mu o ten właśnie, to chyba był bulion, tak. Czyli to, co wzięliśmy, kupiliśmy sobie za sześć sztuk złota, to był właśnie bulion, w którym możemy gotować te tam różne rzeczy. Okej, już rozumiem. Szkoda, że to nie ma tutaj e, tego właśnie podpisanego. Nie wiem, dlaczego to nie jest podpisane, cholera wie. Jednak ten, no... Jednak te wszystkie rzeczy z tego, no, Contact Moda, znaczy z tego Q P cztery dwa nie zostały przeniesione, no, w całości do Contact Moda, tak? Trudno się mówi, tak? Próbujmy ustrzelić tego dzikiego krwiopijcę, tak. Cholera, nie mogę, w dupie z nim. Dobra, płochliwy jeleń, okej. Przysnajpmy. I starajmy się go zabić. Pięknie dostał strzała. Nie uciekaj, kolego. Dostanie czy nie? Bo mam laga. Jestem ciekaw, czy dostanie, czy nie. Chyba przeleci pod nim. Miejmy nadzieję, że zaraz nam... Kurde, pierdzielony. Prawie uszedł z życiem. Dostał, okej. Tam się wilki ścierwojady leją. Jest spruta. Jest fight. Tak. Wilki trzeba udupić, to jest ważne. Kurde, cała flora i fauna na mnie. Fajnie. Z głowę dostał. Weźmy sobie jedną mikstureczkę. Tam orkowie walczą z wilkami. Te złe wilki, tak. No dają się we znaki wszystkim. Z wszystkimi tutaj można powiedzieć walczą, tak. No dobra, mały debilu. Padniesz za to, że się zbugowałeś? Pierdzielony. Pierdzielone, zaraz mnie zjedzą. Jak szybko nie wejdę do ekwipunku, ale udało mi się szybko wejść do ekwipunku i żyjemy z tej okazji, więc miło, że żyjemy. Okej. Papa kolego, koniec imprezy tutaj. I okej, mamy orka, który będzie chciał nas zabić, tak. A to jest zwiadowca, taki przekokszony zwiadowca, tak. Któremu nie zdejmujemy za dużo. Kurde, walony dobry był. Zrobił jeden wirek i nas skasował. No miło, mogę powiedzieć. Tak, kolejny zgon, ale ten zwiadowca był bardzo mocny. On miał już pancerz or-, elitar-, on miał już elitarny orkowy pancerz. On nas skasował tak po prostu.
Z zamkniętym okiem by mógł nas udupić, ale ludziska. Sorki jak za kolejnego zgona, ale ten zgon, no można powiedzieć, był, można powiedzieć, moim zdaniem, zgonem takim, kurde, takim, takim, że nie dało się, może być, za dosyć jakoś sobie poradzić z tym orkiem, tak? No dobra. Spróbujmy tym razem nie zwracać na siebie większej uwagi flory i fauny, czyli wilków i tych innych. Starajmy się zabijać płochliwe jelenie, tak. Dobrze, że zasejwowałem, tak, pamiętam o sejwowaniu, bo byłoby słabo, gdybym miał sejwa z plaży. <laughs> Tak, to by mnie bardzo ucieszyło ludziska, naprawdę. E, Okej. Już zaraz się nam wczyta gra. Kontynuujmy nasze expienie, które będzie pewnie podzielone na kilka części. Jak to w tym dniu już nie zrobię więcej odcinków z tego motywu, że... Że, że, że... Że ma przyjść gra Company of Heroes dwa i można powiedzieć sobie pogram w nią, jak przyjdzie mi ta giereczka. Tak, okej, płochliwy jeleń jest tutaj. Miejmy nadzieję, że go strzyjmy. Pięknie, dostał ładnie. Zabity. Zaraz się zorientował, że tu jesteśmy. No za dużo nie widział. Z tej tutaj, można powiedzieć, e, jego skarpy, tak. Okej, tam jest kolejny płochliwy jeleń, który uciekł przed nami. Okej, dostał za to inny płochliwy jeleń, który może być był koło niego, koło tego uciekającego jelenia. Kolego, dostaniesz teraz, ładnie poszło. Okej, kolejny dostał, trochę skasowaliśmy ich. Cieszę się z tej okazji, tak. Widać, orkowie jeszcze są trudniejsi, boję się aż z nimi, kurde, walczyć, tak. Dobra, tam wraca płochliwy jeleń, więc powinno jakoś pójść. Dobra, trafmy tutaj. Ładnie dostał. Tak. No dobra, płochliwe jelenie są ubite. Został dzik krwiopijca, tam znów ścierwiadą walczą z wilkami. Tam sobie one jedzą coś. No słabo, bo tutaj nieźle się panoszą te tutaj, e, te tutaj wilki, tak jest słabo ogółem, tak. Byłoby fajnie, jakby podszedł taki na przykład zwiadowca orków, by je wytępił. Tak, to byłby fajny motyw. W ogóle trafię w to, czy co? A to jest tu, dobra, widzę to teraz. Tą bułkę przerośniętą. Okej. Fuck, nie mogę trafić w to gówno, a to jest słaba sytuacja. Dobra, dziki, płochliwy jeleń znów uciekł. O kurde, chciałby go gonić, a to nie.
A to wredne wilki, tak. Nie dosyć, że wszystkich tutaj tyrają, to jeszcze się, może być, biorą za gonienie jeleni. A to ci. Dobra, zapiszmy, bo nasze wyjście z tej jaskini mogłoby się słabo zakończyć, gdybyśmy, e, można powiedzieć, te wilki tam, można powiedzieć, e, zaprosili do nas. I też nie wiem, co jest w tej jaskini, więc dlatego sejwuję, okej. Miejmy nadzieję, że tam jakoś ogarnięcie jest, tak, nie ma takiego Saigonu ogromnego. Weźmy sobie kosę, coś tu idzie, tak, a co to idzie? To pielce, miło, aż. Okej, dostałem. Kolejny wirek poszedł. Czekajcie, wejdźmy do ekwipunku, tak. Weźmy sobie, zjedzmy kilka stejków, weźmy sobie miksturkę wytrzymałości, zróbmy im kolejny wirek i powinno jakoś to pójść. Powinno, no, jakoś to iść, nie będzie tego Saigonu aż. Okej. I kilka wirków poszło. Ładnie. Wszystkie topielce skasowane. Została tylko jaskinia z kuframi. Okej, kufer pierwszy. I jeszcze jest drugi kufer, więc miło. Ciekawe, czy to jest kufer normalny, czy też metalowy. Też fajnie, że miałem firebola w tamtej skrzyni, ale jednak tamten kufer to był metalowy, więc wyjdźmy z tej jaskini i powoli kończmy zabijanie tutaj zwierząt. Expienie też nasz odcinek też ogółem kończmy, tak? No dobra. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, Bezi, idziemy. Powinniśmy też mieć troszeczkę kasy za zabijanie właśnie tutaj tych, kurde, za zabicie tych bandytów, bo w końcu miecze, halabardy i takie inne rzeczy, no można powiedzieć, trochę kosztują. Tak, fajnie, że mamy już właśnie sobie zrobione zadanie propos polowania na płochliwe jelenie. Bardzo miło, tak? Pójdźmy teraz do tego tam e, myśliwego i powiedzmy mu, że płochliwe jelenie zostały zlikwidowane, tak? Nie ma już tych jeleni tam. Dobra. Zabiłem jelenia.
Zabiłem.
Mhm.
Dobra robota. A co z mię...
Proszę, kilka kawałków surowego mięsa.
Proszę.
Mhm.
Świetnie. Bardzo dziękuję. I co dalej? Mam cię czego...
Tak. Naucz mnie czegoś o polowaniu.
Nau.
Kurde, trochę możesz nas przyuczyć, więc miło mi bardzo, że mamy e, możliwość właśnie uczenia się u niego. Jest takim lepszym myśliwym. Dobra, czekajcie, jest jeszcze coś do sprzedania tutaj. Możemy w zasadzie jedną chochlę sprzedać. Młotki zostawimy, bo one będą potrzebne dla mieszkańców Vengardu, tak?
Czekajcie, są tu jakieś roślinki, które możemy sprzedać. Demoniczny grzyb sprzedajemy. Tak, po co nam śmierdzący grzyb? Tutaj te też sprzedajemy rzeczy. Tak, okej, to też możemy. Okej, jagody zostawmy, ryż zostawmy. A może sprzedajmy nawet. Tutaj te są pierdoły różne. Mikstury wytrzymałości wywalmy. Tak, e, czary. Fireball, leczenie się. Podstawowe czary mam tutaj, nie mam za dużo do sprzedania. Łuki różne takie, możemy sprzedać trzy ogniste strzały. Okej, mamy... Nie mamy jeszcze takiej ilości złota, e, która zapewniłaby nam możliwość nauczenia się parowania tarczą. A wiecie co, jeszcze sobie pochodzę tutaj. No i nauczę się tutaj, raczej spróbuję otworzyć jakąś skrzynię, jeżeli będzie tu skrzynia. W ogóle pochodzimy tutaj, żeby właśnie no e, zdobyć jakieś tam właśnie, można powiedzieć, rzeczy, z których zyskamy pieniądze, tak. Zając, różne takie, wilków na razie nie widzę, tak. Na razie są zajączki, jest też dziki krwiopijca, zapiszmy sobie. Też jest ludziska przepiękny poranek, to co uwielbiam w Gothicu, który bardzo ładnie odwzorowywuje e, pory dnia, roku, no roku nie, pory dnia, które są, można powiedzieć, no przepiękne. Wschód i zachód słońca jest no przepiękny w tej grze. Ogółem ładnie jest w tej grze. Bardzo fajnie i ładnie. Tak, dobra, wiem, że jestem w niego bardzo blisko. Nie mogę w niego trafić, to trochę lamerskie, tak? Okej. I jeszcze kilka strzałów i po tobie, kolego. Ładnie dostał. Okej. Tam jest kolejny dziki krwiopijca, którego zabijemy w końcu. Level sam się nie nabije. Tak. Okej, idzie na górę. Miejmy nadzieję, że nigdzie nie utknie. Okej, dostał. I jeszcze jeden strzał i poszedł kolega. A, dwa jeszcze. Okej. Dobra, kolego. Tutaj widać, chcesz się ze mną bić, ale ja ciebie, wiesz co, zniszczę i zlikwiduję. Okej, z głowy nie macie. Się pruł, kurde. I dostał, może powiedzieć, lanie, tak. Okej, okej. Dobra. Tam coś jest. O, są dziki. Tam i dziki krwiopijca tu jest też. Aż dwa są. Wow, aż boję się strzelać. Ale raz się żyje ludziska, tak. Kurde. Dwa strzały oddane i w zasadzie shit. Trzy albo więcej. Dobra. Musimy strzelać celnie i szybko, tak. Okej. Ładne, ważne, żeby nas nie ugryzł.
Fuck. Nie możesz nas ugryźć, mówię ci. Jebany. No i musimy się leczyć. Fajnie też, że mi zgasła ilość tutaj H P. A nie, to jest taki lek-, no taki bardzo mocno zielone, aż pod czarne, tak? Dobra, jedzmy powoli stejki, bo widzę, że nam ubywa życia. I mamy też chyba odtrutki. No nie mamy. Trudno, musimy teraz jeść trochę mięsa, tak, żeby yy, nie spadła nam ilość punktów życia do takiej, że no po prostu umrzemy, tak. Okej, już mamy życie normalnie, nie jesteśmy zatruci. Miło więc, tak. Okej. Tu jest jakiś kufer czy coś? No nie ma. Jest jeszcze no przepiękny poranek ludziska, są tam wilki. Też dziki krwiopijca, też tam jest tutaj kolejny, który nas zauważył i chce nas ugryźć. Miejmy nadzieję, że mu to się nie uda. Udało mu się to znów, miło. Dobra, musimy zabić szybko je i pójść się może być uleczyć. Pięknie. No gin, ja pierdzielę, muszę tutaj odzyskać pewną pulę punktów życia. Tak. Okej, one sobie poszły, wiecie co, zostawmy je w spokoju, bo to jest stado, tak. A ze stadem wilków sobie nie poradzę. Jeszcze to nie jest taki czas gry, że mogę zabijać wszystko i wszystkich likwidować. Okej, tam jeszcze jest dzik, zajmijmy się więc tym dzikiem, tak. Dobra. O, jeszcze tam ścierwus jest, okej. Więc zabijmy tego dzika ścierwojada. Pójdźmy do Reddock, sprzedajmy, nie wiem, mięso, coś tam. Chodzi mi tyle, żebym miał e, dosyć dużą ilość złota, czyli dwa i pół tysiąca, żeby nauczyć się tutaj właśnie e, parowania tarczą od Chucka Norrisa, tak. Okej, ścierwojadku, ty już giniesz, tak. Z głowy. Jak z ludziska, jeżeli mnie nie było w, w czwartym odcinku tutaj przy tych bandytach, e, to oznajmiam, że ich zlikwidowałem w czwartym odcinku, który się zbugował. W zasadzie chodzi o to mi, że zlikwidowałem bandytów w czwartym odcinku, który się skraszował i zobaczycie inny odcinek, który jest kręcony właśnie przed szóstym odcinkiem. Tak. No dobra. Idźmy więc, tak. Nauczyć się od Norrisa. A ty, weteranie, co tu robisz?
I nie narób tu więcej kłopotów.
A ty tak sobie chodzisz, weteranie, więc miło. Tak, yy, no dobra. Więc nauczmy się parowania tarczą. Miejmy nadzieję, że nam starczy tyle pieniędzy, tak. No i zakończymy tą część. W następnej siódmej zajmujemy się Ortegą. No i w ósmej, jak zostanie nam trochę kasy, to kupimy sobie jakieś wyposażenie, albo po prostu w siódmej pohandlujemy trochę. Okej, Joy, pohandlujmy, tak.
Pokaż.
Ja ci sprzedam jakieś tam pierdoły, ważne, żebyś mi dał dwadzieścia sztuk złota. Taki lekki cygański targ, ale trudno się mówi.
Tak, e, dobra, czekajcie. Alko jagody. Sprzedajmy te grzyby w zasadzie. Sprze- Albo cholera, czekajcie, wiecie co ja sprzedam? Ja sprzedam sobie tutaj. Udźce dzika też za dużo nie kosztują. Jedno uleczenie choroby sprzedam, będzie pięćdziesiąt sztuk złota. No ja pierdzielę, jeszcze musiałem anulować. A ty co masz za kuszę?
Pokaż mi swoje towary.
Kurde, ty masz kuszę? Wow. Kozacko. Dur złoto handluj, pięknie. Okej, Norris, gdzie jesteś? Chcę się u ciebie nauczyć umiejętności parowania tarczą, tak. Eee, gdzie to jest? Nauczenie ciosów parowania tarczy, tarczą.
Naucz mnie parowania ciosów tarczą.
O! Tylko tysiak starczył.
Droga tarczy to droga żołnierza.
Musiał być tylko tysiak. To więc fajnie.
Posłuchaj. Tarcza to twój najlepszy przyjaciel. Za ochroni cię przed większością ataków.
Mhm.
Nawet przed strz... Aha, jeszcze jedno.
Mhm.
Tarczy nie...
Okej, dobra. Zostało nam jeszcze dwadzieścia punktów, czyli mam dużo punktów, tak? Które możemy wykorzystać. Prędzej później je wykorzystamy, tak? Czekajcie, na razie ubierzmy naszą tarczę tutaj. Pod dwójkę ją dajmy. No i mamy pięknie tarczę nową. Tak, sprzedajmy ją e, Cliffowi. Tak.
Pokaż.
Na pewno nie będzie należała do drogich rzeczy, tak? pięćdziesiąt sztuk złota, tylko tyle, szkoda. Czekajcie, tutaj jest miecz półtoraręczny, takie inne rzeczy. Mam też przepis na długi miecz. Mhm. Dobra, dołóż złoto. Okej. No i handlujemy. Jak są ludziska. A, wykuję jeszcze trochę mieczy, tak, z tych wilczych skór, wód i tych innych. A wykuję ich ogółem trzy i je sprzedam, żeby zarobić trochę, tak. Bo oni są takie tanie. Albo czekajcie, naucz mnie czegoś o kowalstwie. Jak powinien, co powinien wiedzieć o górnictwie, jak ostrzyć oręż.
Nie jesteś na to gotowy.
Aha, czyli muszę przykoksić zdolności kowalskie. Prędzej później się tego nauczymy, bo to jest ważna umiejętność.
Pokaż.
Tak. Sprzedajmy tutaj te dwa szerokie miecze, tak. Okej, czekajcie. Ile one ogółem mają? siedemdziesiąt, okej, więc miło, tak. Jak byśmy jeszcze zaostrzyli, to byśmy mieli osiemdziesiąt. No dobra, ludziska, jak to sorki za przejęzyczenia i jak co to będzie koniec szóstej części zagrajmy w Gothic trzy. Dzięki za oglądanie, nara.